Cześć wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do The Evil Within The Assignment, przygody Julie Kidman i kind of Josepha, który jest jakby za rogiem i mamy mu oczywiście pomóc, bo to Joseph, tak więc tak. Wiecie, ten moment, kiedy Kidman bez pistoletu jest w dalszym ciągu bardziej zabójcza i bardziej przydatna niż Joseph z pistoletem. Dobra, a więc tak, mamy dwie pary drzwi. Dobra, tu muszę ułożyć... Mój Boże, muszę ułożyć gwiazdkę, o jeśli nie mylę. Czekajcie, no. O, będzie tak? Albo nie? Nie, brakuje łebka definitywnie. Czy ja mogę to obrócić? O, mogę, dobra. Cyk, tak lepiej. Nie? Dalej brakuje... Czyli to będzie to, bo to tylko ma łepek. O właśnie. Albo i nie to? O mój Boże, dobra, jestem kurwa tępy. Brakuje tylko łebka, o właśnie tego na dole, o czym ja kurwa myślałem. A. Haha! Agenckie tajne przejście.
They've refocused the efforts of the other programs to support our research. STEM priority has seemingly overridden other departments' individual research. Chemical and botanical studies are focused now on tempering, priming subjects for their inevitable connection. Now that the prototype is up and running, experiments continue. Upon their return from STEM integration, patients are interviewed extensively. While their particular pathologies inform their experiences, there are commonalities. They all experience the same settings, the same occurrences. The world they inhabit becomes larger with every new visitor. This suggests that shards of each user's consciousness are left behind inside the STEM, creating a community. It's as if internally a new world is being built.
Czyli tak, dzięki wprowadzeniu Lesliego do tego wesołego równania, Jimenez w końcu zdobył więcej zasobów, zdobył więcej budżetu. Cały Mobius na dobrą sprawę teraz aktualnie pracuje nad STEMem. To w nim widzą przyszłość. By the way, jakby po co w ogóle Mobiusowi STEM? Tego się dowiemy w drugiej części, żeby nie było. Tak, wszyscy skupili się na STEMie, całe wydziały pracują nad tylko i wyłącznie tym projektem. I tak, tutaj mamy potwierdzenie to, co widzieliśmy w podstawce, mianowicie tak, każdy uczestnik, każda osoba podpięta do STEMu odczuwa ten sam świat i ten świat powiększa się z każdą nową osobą podpiętą. Tak, każda przyszłość, każda trauma, każdy strach, każdy wzór umysłu tworzy, każdej nowej osoby tworzy nową wyspę, tworzy nowy kawałek terenu w tym świecie właśnie zbudowanym w STEM. I tak dosłownie tworzy to zupełnie nowy świat, który może być za jakiś czas większy od naszego świata, jeśli tak pójdzie dalej.
You're losing focus, kid. I warned you about that.
How could this place exist? I don't understand. What's happening in here?
Ruvik knows you're here. He's feeding off you. But there are more important problems. That detective.
Joseph isn't something to worry about. He doesn't suspect anything.
He's expendable. How else do you want me to say it? Remove him. That's an order.
Killing Joseph? That's not gonna help me find Leslie.
He can't be trusted. He'll turn on you. They all will, once they know what you're after. We told you. You're weak, kid. And you're disappointing us.
Are you guys all right?
We're all right. Sebastian, maybe we can lift this enough for Kidman to go under and open it from the other side.
We're counting on you.
I tak, szef nas tutaj straszy, że
It's odd, though.
kiedy tylko Sebastian i Joseph dowiedzą się, kim jest Kidman i co ona tutaj robi, zabiją ją od razu. Na to sobie nie mogą pozwolić, więc ona ma zabić ich, nim dojdzie do tego odkrycia oczywiście. A także wypomina jej słabość.
Why would they catch you instead of just killing you?
Maybe he didn't see me as a threat.
He.
I tak. Sebastian nie został chwycony przez demoniczne ręce i wciągnięty pod podłogę. By the way, bardzo fajna mimika na twarzy Kidman w tym momencie. Tak, nie został wciągnięty przez demoniczne ręce w podłogę. Nie, po prostu odbiegł, trzymając się za głowę. To z perspektywy Sebastiana zostaliśmy porwani przez jakąś demoniczną siłę. I tak, Joseph definitywnie jest najbardziej podatny z tej trójki. Kidman ma odporność, bo jej wszczepiono coś tam. Sebastian jest silnym chłopem i ma pancerz fabularny protagonisty, ale Joseph, well, Joseph jest expendable.
I know who you are. I'm not going to let you take him. You should have followed your orders, kid.
I tak, mamy skradaną walkę z bossem, z Josephem. Wcześniej nienawidziliśmy Josepha, bo był bezużyteczny, teraz będziemy
I knew you weren't one of us.
nienawidzić Josepha, ponieważ jest chujową walką z bossem i jest bardziej irytujący niż trudny. Tia.
You can't hide.
No niestety, kurwa, mogę i muszę to robić.
You couldn't have gone far.
Josie. Fajnie było wiedzieć, gdzie jest, nie? Czy on mnie widział? Czy on mnie widzi? Wydaje mi się, że leżę w otwartym miejscu, prawda?
I know you're here, Agent Kidman.
Dalej, pstrykaj go, pstrykaj go. Julie, proszę cię.
Oh, fuck you, Kidman!
O Jezu, jak niemiło. Joseph zawsze wydał się taki spokojny.
Found you.
No tak, bo... O, co to? Co to jest? Co to jest?
You couldn't have gone far.
Włączyłem ci muzyczkę, Joseph, uspokój się.
O nie, moje radyjko. Ty niszczycielu.
There you are!
O wow.
You couldn't have gone far.
Nawet się nie ruszyłem, stary. O nie! O dobra, trafiła.
Shit!
Dobra. Brakuje mi jeszcze jednego topora do szczęścia. Ech.
Show yourself, damn it!
Nie. Gdzie jest topór? Tu. Cyk. Co to jest? O.
I knew you weren't one of us! Don't run! Just let me get a clean shot.
Joseph jest takim kurwa creepem. Nie dość, że jest bezużyteczny, to jeszcze jest kurwa creepem. Gdzie on kurwa w ogóle jest? O, tu jest.
There you are!
W sumie liczyłem, że może będę mógł go dźgnąć, ale widzę, że się kurwa przeliczyłem.
You couldn't have gone far.
To jest właśnie walka z bossem. To jest świat, w którym teraz właśnie jesteśmy, moi drodzy.
There you are!
Ucieczka.
You couldn't have gone far.
Ej, stary, jakby... Widziałeś dokąd co się kurwa dzieje w tej walce?
O mój Boże, Joseph, rusz się z tego kącika, błagam cię, bro. Brozef. Kurwa, i się śmieje, creep zasrany.
You think I'm stupid, Kidman?
Kuźwa, wiesz co, zacząłem tak myśleć, stary. Gdzie jest ten piździelec? Tu jest. I się kurwa, cofa się? Czy on się kurwa...
You can't hide.
Jezu, kurwa, Kidman jęczy, ten się śmieje i Chryste Panie. I wróciliśmy do wesołej komnaty Josepha.
There you are!
O, czy jednak może przestrzelić przez te szyby? Dobrze wiedzieć. Dobra. Mamy letopór. Odklejmy się od kurwa... No.
Hey!
That's you, Kidman?
Z której strony pójdziesz, kolego? Z prawej czy z lewej? Z prawej. Jeb toporkiem.
Fuck you, Kidman!
A jesteś niemiły. Aha, tu jest zamknięte, tak? Super. O kurwa, przytrzymałem o kuź... Kidman, Kidman, rusz się.
You can't hide. You couldn't have gone far.
Come here.
That's you, Kidman?
Dobra, wybaczcie przerwę, lecimy dalej. Most epic fight in game history. Top 10 anime battles i w ogóle. Kurwa.
Shit!
By the way, doceniamy fakt, że najwidoczniej sprawianie Josephowi bólu odnawia życie Kidman. Taka forma lifesteala. Dobra. Gdzie ten czterooki lamus poszedł? To jest kuźwa pytanie. A poważnie, gdzie on kuźwa jest?
You think I'm Stupid, Kidman!
Bro, a gdzie jesteś? O, jest, widzę. Widzę frajera.
Don't run! Just let me get a clean shot. Don't run!
Ej, kurwa, jakby...
Just let me get a clean shot. You couldn't have gone far.
No i tu masz rację. Nie odszedłem daleko. To jest zabawa, nie? I on chodzi szybciej niż my się skradamy.
Over here.
That's you, Kidman?
Z której strony przyjdziesz, koleżko? Stay. O mój Boże. Ostatni? Dobra, okej. Uff! Dobra, trzy ciosy toporem i trucizna ustąpiła, w sensie wpływ Ruvika.
Why are you making me do this?
O! Nice, dostałem trofkę. Nawet nie wiem za co.
Damn it, Joseph. You should have just stayed out of the way.
Tak, wpływ Ruvika usunął się.
Are there sins you are ashamed of?
I to bodajże kończy drugi rozdział. Patrzcie, to wystrzelany pistolet. Superancko. I tak, będziemy w znanym nam miejscu w tym momencie. Po co ja zwiedzam? Nie ma w tej grze przedmiotów.
Wait a second. This house. No, it can't be.
Yes, it can be. Mogę to otworzyć? Mogę. No to kto jest w takim razie tutaj? Kto siedzi na krześle buja? Nie mam kontroli nad kamerą. O, dobra, odzyskałem ją. Babunia? A nie ma babuni.
Miss Kidman, please tell me about your family.
Next subject.
No. We've prolonged this talk for a while now. It's important for our understanding of you.
They never gave a shit. Too caught up in that church of theirs. More like a cult. It was like a punishment. Nothing I ever did was good enough for them.
They abused you?
No. It was more like neglect. That's why when I just left, they didn't care. They never came looking, they just gave up.
And you never went back to them?
I did. A couple of years later. They were gone. Everyone was gone. It was like the whole town got up and moved. I should have felt something, but I didn't.
And how do you feel about it now?
The same. They can rot for all I care. It was strange, though. There's a statue in the center of town, an angel with its head in its hands. I used to just stare at it when I was young, thinking it was sad. But now, I felt like even that statue knew how pitiful life was there. What a terrible place.
Czyli tak, to jest dom Kidman najwidoczniej. I tak, pani przepytująca zadawała pytania na temat jej dzieciństwa, na temat jej rodziny. I tak, jej rodzina, rodzina Kidman, jej rodzice byli bardzo zajęci kościołem, który z perspektywy Kidman, tak, to ta wioska, dokładnie, to ta wioska. Bardziej wyglądało to z tej perspektywy jak jakiś kult, który pochłaniał całe ich życie, przez co nie mieli czasu dla niej. I pewnego dnia po prostu zebrała się i odeszła. I tyle. I nawet nie było jej szkoda. W pewnym momencie wróciła, żeby sprawdzić, czy wszyscy jeszcze żyją, ale nikogo nie było. Wioska była opuszczona. I właśnie wspomniała tego anioła, z którego śmialiśmy się w serii z podstawki. Tego facepalmującego anioła.
Leslie! Leslie, stop!
Powiedziała, że początkowo myślała, że ten anioł, którego teraz tutaj nie ma oczywiście, jest smutny i płacze.
At night, I would stare up at the statue lit up in the center of town. It looked like it was crying for all the wasted life in that place.
Tak, że płacze ze smutku, ale potem przestało jej się tak wydawać. Potem wydawało jej się, że ten anioł płacze, bo żal mu mieszkańców tego miasta. Nie wiem, jak mogę to przesunąć dalej, żeby nie było. A, X-em, jasne. Tak. Brakuje jednego reflektora.
Czyli tak, generalnie wspomnienia tej wioski pojawiły się w STEMie. Przyszliśmy jako Sebastian przez Kidman. To jej cegiełka dołożona do tego świata.
Piece of my past.
No właśnie.
STEM must be creating this.
Dokładnie, STEM to wszystko tworzy. Tak, ponieważ oczywiście rodzice Ruvika, zwłaszcza ojciec, również był bardzo, bardzo religijny. I miał powiązania z tym kościołem, w sensie łykał każde... O, to ten piesek wcześniej. Łykał każde kłamstwo tego kościoła. Aczkolwiek sam Ruvik nigdy nie odnosił się do tej wioski. Chodziło tylko i wyłącznie o kościół, o religię. Podczas kiedy właśnie to wspomnienia Kidman tworzą tą wioskę jako całość i tego anioła po środku. No dobra. A, czwartą muszę być ja, prawda? Muszę stanąć tutaj. O właśnie. Czwartą latarnią jestem ja. Witaj, facepalmujący aniołku. Żeby nie było, wydawało mi się, że walka z Josephem jest tak ultra blisko końca tego dodatku, ale najwidoczniej nie. Najwidoczniej nie. Pomyliłem się. Nie pierwszy, nie ostatni raz.
In life, we constantly search for a place we feel safe, a home we can always come back to. We imagine that place in our minds and are drawn to it. You had a home, but now that place is here, with us.
Typowa korpogatka, co? Każdy szuka domu, ale spokojnie. Twój dom, twoja rodzina, to my. Ach. O super, posiedzę sobie z moim kotem tuż koło worku z mięchem pod generalnie plakatem złego papieża. Cudownie.
Reuben has no idea what he's done. It's not surprising that he doesn't care either. He was never motivated by fear of Mobius. The STEM prototype works, but only when connected to Reuben. I've checked the details and he customized the whole system to only operate with his own brainwave pattern. I left him alone with the device for far too long. Trusted him too much, and despite all my knowledge in the field, it's past the point of fixing. I can't just flip a switch.
And that's not the worst of it. They know as well. I'm not going to take the blame for this. I will drag him here and make him fix it. I can't imagine what they will do to him if he doesn't.
Pierwsze primo, zabawna sprawa, że teraz dostałem notki trofkę za wszystkie notki. W sensie, kiedy grałem po raz pierwszy, to przechodziłem to DLC dokładnie, przeszukiwałem półki, pomieszczenia i tak dalej, a teraz praktycznie biegnę przez nie i to teraz zabrałem wszystkie notatki, a nie kiedy grałem sam. Ciekawostka. Ale tak. Tutaj mamy ostatnią notkę doktora już kiedy STEM został ukończony i oddany w ręce Mobiusa, ale tak, generalnie Ruvik wycwanił się, Ruvik myślał, że wygrał. Ruvik stworzył STEM tak jak prosili, ponieważ to było jego dzieło, ponieważ dawali mu pieniądze i zapewniali wszelkiego rodzaju obiekty testowe. Aczkolwiek wiedział, że no cóż, że to jego dzieło, nie Mobiusa. Mobius może iść się wypchać. Dali kasę, on ich wykorzystał i teraz będzie robił z tym, co mu się żywnie podoba. I tak, oddał im STEM, tylko że jest taki problem. Działało to tylko i wyłącznie, kiedy Ruvik w nim siedział, kiedy sam podłączał się do systemu, z nikim innym nie działało. I tak, wiemy, że to <laughs> jest zabawne, ponieważ Ruvik myślał, że jest cwany i zabezpieczył się, zabezpieczył swoją pracę życia, swoje dzieło życia przed brudnymi łapami Mobiusa, dostosowując to tylko do swojego mózgu. I to właśnie ta decyzja sprawiła, że został sprowadzony do mózgu w słoiku podpiętego do właśnie stemu. Tak. Doktor powiedział, że przyprowadzi go do siedziby Mobiusa i będzie go błagał, by poprawił to tak, by z Mobiusa, z stemu mógł korzystać każdy. Well, kiedy go sprowadził, widzieliśmy tą scenkę z perspektywy Sebastiana, prawda? Ruvik w pomieszczeniu ze stemem, pan doktor, a potem trzech gości w garniakach. Dobra, i tak, tutaj sobie zakończymy. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnych odcinkach The Evil Within The Assignment. Kolejny odcinek może być ostatni? Nie jestem pewien. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie.